Po przejściu przez te wszystkie branże, tak, prawną, branżę ubezpieczeń, branżę IT, no to właśnie tutaj znalazłem tą satysfakcję i tą taką szczerą korzyść i wartość dla klienta.
Mhm. Mhm.
Wiesz, jak to jest? Wystarczy czasami jedna transakcja,
Jeden moment. Mhm.
jeden moment, kiedy sprzedający po akcie powie ci, no kurczę, panie Tomku, nie wiedziałem, że tak to sprzedamy, tak szybko, tak drogo, tak?
Mhm. Mhm.
Albo kupujący, który powie ci, że no panie Tomku, fajnie, że pan był, bo z tym sprzedającym to bym się chyba nie dogadał.
Fajne to są chwile, nie?
To są fajne chwile i wiesz, jesteśmy takim troszkę spoiwem sprzedającego i kupującego.
Mhm.
Staramy się, wiesz, znaleźć kompromisy, znaleźć wspólne ustalenia, ostudzić troszkę emocje, prawda?
Mhm.
No i wtedy, kiedy widzisz tą taką szczerą wdzięczność tego klienta, czy to sprzedającego, czy kupującego, to wtedy mówisz sobie, tak, to jest to.
Mhm. Szczerość to jest coś, co często jest podnoszone też.